There is three questions that are very important and are, I think, very fundamental for your identity.
Są takie trzy pytania, które są bardzo ważne i które są tak naprawdę fundamentalne, kiedy rozmawiamy o twojej tożsamości.
I will write it here.
Zapiszę je tutaj.
Kim jesteś? Kim jesteś? Who you are?
Kim jesteś?
Who you are?
Kim jesteś?
Can you answer that?
Czy możecie sobie odpowiedzieć na to pytanie?
Who you are?
Kim jesteś?
Not what you do.
Nie co robisz.
Not what is your work.
Nie gdzie pracujesz.
Not what is your profession.
Nie czym się zajmujesz.
Not if you are Polish or not your nationality.
Nie chodzi tu o twoją narodowość, czy jesteś Polakiem.
Not your color of skin.
Nie chodzi tu o kolor twojej skóry.
Not the titles that you have.
Nie chodzi tu o tytuły, które masz.
Not your political vision or what is your theology.
Nie twoje jakieś przekonania polityczne, czy teologia, w którą wierzysz.
Who you are, who is your very essence.
Ale kim jesteś? Co jest tą twoją taką esencją?
Because who you are will define what is your identity.
Bo to, kim jesteś, to zdefiniuje twoją tożsamość.
The second question,
Drugim pytaniem,
jak wartości jestem?
jak wartościowy jestem?
I don't know too much Polish, but I will try.
Nie znam zbyt wiele polskiego, ale spróbuję. Jak wartościowy jestem?
What is your value?
Jak wartościowy jestem?
And this is very connected. If you are, I am beautiful.
Jest to bardzo połączone z czymś takim, na przykład jestem piękny, piękna, jestem pięknem.
I am beauty. I am worthy that somebody will love me.
Ja jestem godna tego, żeby ktoś mnie pokochał.
I am really important.
Jestem bardzo ważna.
What is my value?
Jak wartościowy jestem?
And we think that our value, it comes from what we do.
My myślimy, że nasza wartość pochodzi z tego, co robimy.
I have value because I have money.
Jestem wartościowy, bo mam pieniądze.
I have value because I am an engineer.
Jestem wartościowy, bo jestem inżynierem.
I remember when I was teenager, I wanted to study a lot.
Pamiętam, kiedy byłam nastolatką, bardzo chciałam studiować.
I had 3 titles in the university.
Studiowałem tak naprawdę 3 kierunki na uniwersytecie.
But my motivation, it was not just, to know more.
Ale moją motywacją nie było tak naprawdę to, by więcej wiedzieć.
It was that what people will say.
Ale było to tym, co pomyślą ludzie, co powiedzą.
Oh, she's so intelligent.
O, jaka ona inteligentna.
Wow, she was studying two careers at the time.
A, studiowała 2 kierunki w tym samym czasie?
And I remember that many people was asking me,
Pamiętam, jak wiele osób pytało mi się,
how are you doing that?
jak ty to robisz?
2 careers in the church, ministry, group, leader.
2 kierunki. Jeszcze w kościele. Służba, grupy. Jesteś liderem.
How you are doing?
Jak ty to robisz?
And it is not too, too hard.
Ja taka byłam, a wiesz, to wcale nie jest takie skomplikowane i ciężkie.
Thanks God, I am intelligent. I wasn't saying that. <laughs>
Dzięki Panu Bogu jestem inteligentna, tak chciałem im to powiedzieć.
But so much, so a lot about my identity was fitted about what people will think that I am intelligent.
Ale tak duża część mojej tożsamości była karmiona tym, co ludzie pomyślą, jak inteligentna jestem.
It was the right thing. Yes, I believe that it's good to have studies.
I czy to była właściwa rzecz? Tak, wierzę w to, że warto iść na studia.
If you have the opportunity, why not?
Jeżeli masz taką okazję, dlaczego nie?
But when you start doing something for their motivation, wrong motivation,
Ale jeżeli zaczynasz robić coś, jesteś motywowany w niewłaściwy sposób,
and this is feeding who you are.
i to karmi to, kim jesteś.
I am intelligent.
No, na przykład, że ja jestem taka inteligentna.
I am this.
Jestem tym.
You are not. You are not what you think that what you do.
Nie jesteś tym, co myślisz, że robisz.
You are not what you do.
Nie jesteś tym, co robisz.
You are not just an engineer. You are not just a medic.
Nie jesteś po prostu inżynierem czy lekarzem,
Your value, it is not for what you do.
bo twoja wartość nie pochodzi z tego, co ty robisz.
Many people who define their value for what others will tell that they am.
Wielu ludzi definiuje swoją wartość przez to, co ludzie o nich powiedzą, kim oni są.
How many people see their likes on Instagram or in YouTube?
Jak wielu ludzi sprawdza te lajki na Instagramie czy YouTubie.
Oh, I just have 300.
O, mam tylko ich 300.
What I can do to have more?
Co mogę zrobić, żeby mieć ich więcej?
Because they are defined by the likes that people is giving to them.
Oni definiują siebie przez te lajki, które ludzie im dają.
Who you are?
Kim jesteś?
What is your value?
Jak wartościowy jesteś?
How much you are worthy of?
Jak bardzo jesteś wartościowy?
And the last question.
I ostatnie pytanie.
For what I do I exist for?
Po co istnieję?
Po co istnieję?
Po co istnieję?
Trochę trudne tym.
Po co istnieję?
For what I exist.
Po co istnieję?
What is the reason that I am here?
Jaka jest ta przyczyna, dla której tutaj jestem?
What is my purpose?
Jaki jest mój cel?
And all in our lives is connected with these three questions.
I wszystko w naszym życiu łączy się, połączone jest z tymi trzema pytaniami.
Everything we do is connected with these three questions.
Wszystko to, co robimy, jest połączone z tymi trzema pytaniami.
And the most stupid thing that we have done
A najgłupszą rzeczą, jaką zrobiliśmy,
is to believe that these three, to try to find the answer of these three questions in the wrong places.
to jest próbować znaleźć odpowiedzi na te trzy pytania w niewłaściwych po prostu miejscach.
I have value
Mam wartość,
because people is giving me value.
bo ludzie nadają mi wartość.
I want that we will read in 1 Corinthians 13:12.
Chcę przeczytać werset z pierwszego listu do Koryntian, 13 rozdział, 12 werset. Teraz bowiem widzimy jak przez zwierciadło i niby w zagadce, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznanie moje jest cząstkowe, ale wówczas poznam tak, jak jestem poznany.
But then I will know fully, just I was being fully known by God.
Że poznam tak, jak jestem, poznam w pełni tak, jak ja jestem poznany przez Boga.
Now we are looking just a mirror, a reflection.
Teraz patrzymy tak jakby przez zwierciadło na odbicie.
But will be a moment when we will see God face to face.
Ale przyjdzie ta chwila, kiedy będziemy widzieć Boga twarzą w twarz.
But when now we search Jesus, search his face,
Ale przecież teraz, kiedy będziemy poszukiwać Jezusa, będziemy szukać Jego twarzy,
you will know and you will discover who you really are.
będziesz to wiedział, odkryjesz, kim tak naprawdę jesteś.
So the answer of gospel for these three questions:
Więc odpowiedzią Ewangelii na te trzy pytania,
who you are,
kim jesteś?
what is your value,
Jak wartościowy jestem?
what is your purpose, for what reason you exist.
Po co istnieję?
You cannot more look in the mirror and try to define yourself by the things you do.
Nie możesz ciągle patrzeć w to lustro i próbować zdefiniować się tymi rzeczami, które robisz.
And spiritually, you have to do this.
I duchowo musisz zrobić coś takiego.
1, 2, 3.
Raz, dwa, trzy.
You have to destroy that mirror.
Musisz zniszczyć to lustro.
You cannot see more yourself under the status, this standard of this world.
Nie możesz cały czas patrzeć się poprzez pryzmat standardu tego świata.
You have to see Jesus.
Musisz zobaczyć Jezusa.
You have to see Jesus.
Musisz zobaczyć Jezusa.
And when you see Jesus and you ask him, what is my value, Jesus?
I kiedy Go zobaczysz i zapytasz Go: Jezu, jaka jest moja wartość?
Who I am?
Kim jestem?
I am beautiful.
Czy jestem piękna?
And Jesus will answer, I love you.
A Jezus ci odpowie: kocham Cię.
I am important for somebody.
Czy jestem dla kogoś taka ważna?
And his answer is, I love you.
A Jego odpowiedzią będę: ja Cię kocham.
But Jesus, tell me if I am beautiful from 1 to 10, how much value I have?
Ale Jezu, Ty mi powiedz tak naprawdę, jak jestem piękna na tej skali od 1 do 10, jaką mam wartość?
And the answer of Jesus is, I love you.
A odpowiedzią Jezusa będzie: kocham Cię.
Jesus, maybe you didn't understand good the question.
Jezu, Ty chyba może niewłaściwie zrozumiałeś pytanie.
How much I have value?
Jak wiele wartości ja mam?
For what reason I exist?
Po co ja istnieję? Z jakiego powodu?
And the answer of Jesus is, I love you.
A odpowiedzią Jezusa będzie: kocham Cię.
Your value,
Twoja wartość,
look, are in my hands.
patrz, jest na moich rękach.
These holes in my hands,
Te dziury w moich rękach,
that sacrifice on the cross,
ta ofiara na krzyżu.
I did because I love you.
Ja zrobiłem to dlatego, bo Cię kocham.
Your value is every single drop of my blood.
Twoją wartością jest każda pojedyncza kropla mojej krwi.
I love you.
Kocham Cię.
And when you crash with God's love,
Gdy zderzysz się z miłością Bożą,
you don't have to prove anymore anything to somebody.
nic nikomu nie musisz udowadniać.
He loves you.
On Cię kocha.
You don't have to pretend to be somebody who you are not.
Nie musisz udawać, że jesteś kimś, kim nie jesteś.
He loves you.
On Cię kocha.
Your value is not in the things you do.
Twoja wartość nie leży w tych rzeczach, które robisz.
You are not more defined for what you do
Nie jesteś już zdefiniowany tym, co robisz,
or for what people think about you.
albo tym, co ludzie o tobie myślą.
He's saying, I love you.
On mówi: ja cię kocham.
And your freedom came from the moment when you start stopping to look at that mirror.
I twoja wolność pojawi się w momencie, kiedy przestaniesz patrzeć się w to lustro.
And when you start look at Jesus.
Kiedy zaczniesz patrzeć na Jezusa.
And when you find the three answers in Him.
I kiedy znajdziesz te trzy odpowiedzi w Nim.
What are the lies that you have believed in to the enemy?
Jakie są te kłamstwa, w które uwierzyłeś wrogowi?
Maybe you are saying to God, God, but do you look me? Do you look who I am? Who I am?
Może mówisz do Boga, ale Boże, czy Ty na mnie patrzysz? Czy Ty widzisz, kim ja jestem?
Even my family don't want me, don't love me. Even this person don't love me.
Nawet moja rodzina mnie nie chce, mnie nie kocha. Nawet ta osoba mnie nie kocha.
Jesus, give me one score. What is my value?
Jezu, daj mi jeden taki punkt na skali, jaka jest moja wartość.
And Jesus is saying to you, look at me.
A Jezus ci mówi, spójrz na mnie.
When you will stop to look people
Kiedy przestaniesz patrzeć na ludzi,
that they will give you the value that just I can give you.
kiedy przestaniesz się na nich patrzeć, by dali ci tę wartość, którą tylko ja mogę ci dać.
I created you.
Bo ja cię stworzyłem.
I made you unique.
Ja sprawiłem, że jesteś wyjątkowy.
I made you unrepeatable.
Ja cię stworzyłem takiego nie do powtórzenia.
I made you original.
Stworzyłem cię jako oryginał.
I love you.
Kocham cię.
There is nothing in this world that really can hold me and help me to stand firm more than God's love.
Nie ma niczego na tym świecie, co może mnie mocno trzymać i sprawić, że stoję mocno niż Boża miłość.
To understand that His love is unstoppable for you.
By zrozumieć to, że Jego miłość dla ciebie jest nie do zatrzymania,
You don't have to come to Him with mask.
nie musisz przychodzić do Niego w masce.
You can come to Him just how you are.
Możesz przyjść do Niego tak, jak jesteś.
And when you understand that your identity
I kiedy zrozumiesz, że twoja tożsamość,
is not what your last husband told that you are. It's not like what your last past husband told that you are.
że twoja wartość nie leży w tym, co powiedział ten ostatni twój mąż,
Or what people said about you.
albo nie leży w tym, co ludzie o tobie mówią,
Or if you will prove to your friends how valuable or brave you are.
albo że jeśli chcesz udowodnić swoim przyjaciołom, jak bardzo wartościowy i dzielny jesteś,
He is telling you, Jesus is telling you, I designed you.
On ci mówi, Jezus ci mówi, to ja cię zaprojektowałem.
You are mine.
Ty jesteś mój.
You are mine.
Ty jesteś mój.
You are mine.
Ty jesteś mój.
You don't have to prove anything.
Nie musisz nic udowadniać.
You are mine.
Jesteś mój.
Even if you think that you don't deserve.
Nawet jeśli ty myślisz, że nie zasługujesz na to.
And maybe it could be true.
I może byłoby to prawdą.
But I decided to love you.
Ale ja postanowiłem Cię kochać.
Look my hands.
Spójrz na moje ręce.
Look that cross.
Spójrz na ten krzyż.
I did that because I love you.
Ja zrobiłem to dlatego, że Cię kocham.
Your value is not in what people think.
Twoja wartość nie leży w tym, co myślą ludzie.
Your value is that you are mine, you are my son and my daughter.
Twoja wartość pochodzi z tego, że jesteś mój, jesteś moim synem i moją córką.
And there is anything that can change that.
I nie ma nic, co mogłoby to zmienić.
Hi everybody, I am so glad that you are here. I believe that this message has brought something new to your life. And don't forget to subscribe to this channel so you will be up to date every time that is coming a new video. And also I invite you to my social media, Sara Diaz Kaminska, where you will know more about what we are doing. And if you want to support Nations on Fire Ministry with your prayer or gift, you can do it. I will give you the link below and you will know more information about what we are doing, our vision, and the plans that God put in our hearts to do it. Be blessed.